Dziś otwieramy, jest wystawą, która ma taki kontekst historyczny. Jest to próba syntetycznego pokazania konceptualizmu w fotografii. Autorką wystawy jest pani Marika Kuźmicz, jest również autorką katalogu. I wystawa, zarówno wystawa, jak i katalog, myślę, że zostały przygotowane bardzo perfekcyjnie. Realizując tę wystawę, włożyła dużo serca i widać było, że pracuje z wielkim zaangażowaniem. Ale mam nadzieję, że katalog, który towarzyszy tej wystawie, będzie takim suplementem wystawy i jej przewodnikiem.